Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł do domu dostojnika, zobaczył fletnistów i lamentujący tłum. To jest drugi plan dzisiejszej Ewangelii. Statyści gdzieś w tle. Nie są to główny, główni bohaterowie, protagoniści wydarzeń. Ale jednocześnie i z ich postawy możemy się czegoś nauczyć. Lamentują, a za chwilę będą się śmiali z Jezusa, będą z Niego kpili. Może ten lament wcale nie był taki głęboki, to przeżycie smutku i płaczu wcale nie było tak szczere, skoro łatwo im było przejść do kpiny, żartów i wyszydzenia Pana Jezusa. Z pewnością pogłębiły się ich stany duchowe, gdy odkryli, że ta, która mm, wyglądała na zmarłą, powstała ze swoich mar, z mar swych wstała. Yy, Na pewno to jest jakaś nauczka dla nas, jakieś pocieszenie, że gdy przeżywamy zbyt płytko różne życiowe stany i żałobę, i wesele, to Pan ma sposób, żeby w nas to wszystko na nowo pogłębić. Do zobaczenia jutro.